Jak zostałam wampirem i lista zasad, której miałam się trzymać. Ale jak mi to wyszło, posłuchajcie dalej. Krople deszczu delikatnie uderzały o szybę mojego okna. Samotność przedzierała się przez ściany i z całych sił chciała mnie dosięgnąć, ale bariera stworzona z ostatnich ludzkich momentów broniła mojego umysłu. Nie chciałam przepaść. Przecież właśnie przed tym mnie przestrzegali. Ostrzegali mnie i nakazywali, choć w tamtej chwili tak niewiele do mnie docierało. Czułam się źle i tego też dotyczyła któraś z zasad. Przynajmniej tak sobie coś kojarzę.
Nie zostawaj w bezruchu, bo będziesz się czuć coraz gorzej.
Radzili, ale kto by się ich słuchał? To wszystko ich wina i moje samopoczucie i samotność. To, że straciłam wszystko, na czym mi zależało. To, że siedziałam sama i zastanawiałam się, jak powstrzymać to, co się ze mną działo.
Jest już za późno, nic nie dasz rady zrobić, maleńka.
Wiem, doskonale o tym wiem. Zapewniałam wbrew myślom, które pojawiały się w mojej głowie. Stworzyli potwora. A może zawsze nim byłam? Może tylko czasami bywałam tą ładną, uśmiechniętą dziewczyną.
Przecież chciałaś umrzeć, prawda?
Chciałam umrzeć, a nie żyć wiecznie. Wściekałam się, a każda ich kolejna zasada doprowadzała mnie do szału. Nie mogłam jeść, nie mogłam pić. Pożegnałam się na zawsze ze snem i łazienką, ze słońcem i z bliskimi. Dlaczego to tak bardzo bolało? Przecież sama zdecydowałam się odpowiedzieć na ich propozycję. I czemu spośród milionów osób na świecie wybrali właśnie mnie? Na to pytanie nie chcieli odpowiedzieć. Śmiali się ze mnie, a ja czułam się jak zagubione i zawstydzone dziecko. Kolejne zasady były bardziej konkretne.
Nie wychodź z domu podczas pełni księżyca.
Dlaczego?
Wilkołaki.
Że co, przepraszam?
I nie udawaj nie wiadomo kogo. Nie jesteś wcale silna, to nie film.
Skoro nie byłam silna i miałam przestrzegać tych reguł, bać się wilkołaków i słońca, to po co właściwie się przemieniałam? Nie miało być przypadkiem lepiej? Wychodzi na to, że było jeszcze gorzej. Ich oczy zdradzały rozczarowanie, ale i obojętność. Czy i ja miałam się wkrótce zmienić w chodzący kamień, bez uczuć i bez wolnej woli? I jeszcze to ględzenie o ofiarach. Nie mogłam przecież żywić się kimkolwiek. Musiałam wybierać zawsze osoby, których zniknięcie nie wzbudzi podejrzeń.
Pijak spod sklepu? Zaśmiałam się arogancko. Jednak nawet pijak spod sklepu nie okazał się dobrym wyborem, ponieważ alkohol krążący w jego żyłach otępiłby mnie, a przez to mogłabym popełnić błąd. Zasad było jeszcze więcej, ale umknęły mojej uwadze. Może rzeczywiście mogłam je zapisać, ale czy o tym myśli świeżo przemieniony wampir? Powiem z doświadczenia, że nie. Czy myślałam zatem o krwi? Marne przypuszczenia z filmów i książek, w żadnym wypadku. Krew przez 2 tygodnie odrzucała mnie i powodowała odruch wymiotny. I chociaż mój organizm się jej domagał, umysł stanowczo mówił nie. W mojej głowie plątały się pomieszane pytania. Jak to w ogóle możliwe? Jak do tego doszło? Dlaczego właśnie ja? Może to magia, może przekleństwo. Ale na pewno nic, co udałoby mi się w jakimkolwiek, choć najmniejszym stopniu zrozumieć. Postanowiłam wyjść z domu. Po prawie 3 dniach siedzenia w bezruchu. W końcu chciałam się pożywić. Niestety za oknem słońce wschodziło, co oznaczało jeszcze ponad 10 godzin samej ze sobą. Nie byłam pewna, czy wytrzymam. Byłam głodna. Całe ludzkie życie przecież jadłam. Pizza, makaron i woda. Za tym tęskniłam najbardziej. Nie byłam łatwowierną dziewczyną i takim samym okazałam się wampirem. Musiałam wszystko przeżyć na własnej skórze. Zamówiłam pizzę i zamierzałam ją zjeść. Nieważne, co by się działo. Dzwonek do drzwi ucieszył mnie i ochoczo je otworzyłam. Zapomniałam tylko, że nie jestem już taka ładna jak kiedyś. Czarne tęczówki, wielkie, uwierające kły, sine usta i blada skóra. Nic dziwnego, że dostawca powitał mnie przeraźliwym krzykiem. Jedyne, co bezbłędnie zgadzało się z tym, co serwują nam na filmach, była moja niesamowita prędkość. Zanim mężczyzna zdążył się obrócić, by zacząć uciekać, ja zdążyłam już odłożyć pudełko z pizzą na stół i wrócić, by go złapać. Wciągnęłam nieszczęśnika do środka i ogłuszyłam.
Nigdy nie próbuj wywierać wpływu na ludzi. To zawsze źle się kończy.
I nie próbowałam. Delikatnie klepnęłam dostawcę drewnianym wałkiem w tył głowy. Odpłynął od razu, ale nadal żył. Wyjęłam z kartonu kawałek pizzy i z ulgą ugryzłam. Ależ to było przepyszne. Najsmaczniejsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam. Czułam każdy składnik oddzielnie i wszystkie razem. Zapach, aromat ziół i miękki, rozpływający się lekko gorzkawy ser. Zaciągnęłam się głośno powietrzem. Zakazany owoc smakuje najlepiej, ale dlaczego jedna z zasad brzmiała:
Unikaj jedzenia. To doprowadzi cię do rozpaczy.
Dlaczego wszyscy odmawiali sobie tej krótkiej chwili przyjemności? Nie rozumiałam, ale szybko przyszło mi się o tym przekonać. Pożarłam jak zwierzę całe jedzenie, ale to nie zaspokoiło głodu. Każdy kolejny kęs powodował większą potrzebę jedzenia. Wypiłam chyba 3 litry wody, zalewając całą kuchnię. Czułam się jak w amoku, aż w końcu zacisnęłam zęby na szklance, która pękła, a kawałki szkła wpadły do moich ust. Zaczęłam je przeżuwać, kalecząc policzki, dziąsła i podniebienie. Chciałam więcej. Krew spływała mi po brodzie, więc weszłam do łazienki, by umyć twarz. Spojrzałam w lustro i ujrzałam ledwie widoczny ludzki cień. To byłam ja, nowa ja i gorsza ja. Nagle przeszywający ból sprawił, że upadłam na kolana. Zaczęłam wymiotować, wcześniej zjedzonym posiłkiem, wodą i krwią. W wymiocinach dostrzegłam kawałki szkła. Kolejne skurcze żołądka były tak silne, że nie byłam w stanie wstać. Leżałam na podłodze i wbijałam sobie palce w kolana. Moja skóra była bardzo cienka i delikatna, więc szybko ustąpiła pod naporem paznokci. Kaleczyłam się, by nie czuć tego strasznego bólu. Dopiero po paru godzinach poczułam się lepiej, ale głód nie ustępował. Wtedy właśnie zrozumiałam tę zasadę i nigdy już nie spróbowałam normalnie jeść. Wyszłam z łazienki i zorientowałam się, że w salonie dalej leży dostawca pizzy. Podeszłam do niego, ale okazało się, że nie żyje. Może nie byłam jeszcze tak silna jak inne wampiry, ale na pewno nie doceniałam swoich możliwości.
Nigdy nie pożywiaj się zmarłymi. Ta krew cię unicestwi.
Poczułam ogromne wyrzuty sumienia. W końcu nie zapłaciłam za zamówienie. Wsunęłam zmarłemu 50 do kieszeni i usiadłam na kanapie. Znów ogarnęła mnie niemoc i pozostawałam tak w bezruchu dosyć długo. Nie jestem nawet w stanie określić, ile dokładnie. Gdy się ocknęłam, poczułam okropny smród gnijącego ciała. Musiałam się go pozbyć i to szybko. Niestety nie chciał się zmieścić w żaden worek, nawet ten 200-litrowy. Zażenowana i rozkojarzona ciągłym głodem, miałam wrażenie, że zupełnie nie panuję nad swoimi czynami. Oderwałam dostawcy nogi i ręce, żebra połamałam nogą, by trochę je zmniejszyć. Wtedy zmieścił się w 2 worki. Na szczęście nie był wysokim mężczyzną. Wyniosłam je do samochodu i odpaliłam silnik. Nikt nie dał mi żadnych wskazówek, co robić w takich sytuacjach. Pojechałam do pobliskiej oczyszczalni i tam pozbyłam się worków.
Po paru dniach siedzenia w domu i rozczulania się nad moim podłym losem, głód był już tak okropny, że musiałam w końcu się pożywić. Wyszłam z domu mimo kolejnej zasady dotyczącej pełni księżyca. Wilkołaki, tak? Co za bzdura. Ale skoro wampiry istnieją, to może i te stwory są prawdziwe. Szkoda, że wcześniej nie wpadłam na takie wyjaśnienie. To pomogłoby mi uniknąć pewnego spotkania. Znalazłam jakiegoś pijaczka. Przypomniałam sobie jednak o alkoholu, więc zawlokłam go do lasu, by trochę wytrzeźwiał. Chwilę to trwało, bo widocznie lubił dużo wypić, ale w końcu mogłam się pożywić. Na szczęście niczego z tego posiłku nie zapamiętałam, bo inaczej mogłabym mieć niezłą traumę. Siedziałam pod drzewem i cieszyłam się chwilą nasycenia, gdy nagle usłyszałam za sobą czyjś głos.
Nie możesz go tutaj tak zostawić.
Nie mogę?
No coś ty, wczoraj się urodziłaś? Trochę pomyśl, zanim coś zrobisz.
To była ona. Wysoka, piękna i dzika. Wilkołak jak się patrzy, pomyślałam i wcale się nie pomyliłam.
Mogę?
Zapytała. Jasne.
To się odwróć.
Chwila ciszy, a potem złowrogi warkot. I odgłos odrywania mięsa szybko postawiły mnie do pionu. Powinnam uciekać, schować się albo zaatakować, ale jak mogłabym tak postąpić?
Już, dzięki.
Powiedziała, gdy skończyła, a kiedy się odwróciłam, ciała nie było. Wyglądała dokładnie tak samo jak przed przemianą. No może trochę włosy jej się roztrzepały. Nie stała się jak ja zakrwawionym cieniem człowieka, a zwykłą, piękną istotą.
Pakt posiłkowy?
Zaproponowała. Kiwnęłam głową i nawet nie miałam pojęcia, jak świetnie trafiłam. Ja wysysałam, ona pożerała. Najlepsze były pościgi. Kiedy czujesz tę wyższość nad śmiertelnikami, to ona mi je pokazała. Wprowadziła w świat pogoni i adrenaliny, ale też w świat nieziemskich doznań i nieludzkiej miłości. Polowałyśmy tak razem przez parę miesięcy każdej pełni, aż przyszedł smutny dzień pożegnania.
Niestety wataha odchodzi na południe, wybacz.
Rozumiem. Zobaczymy się jeszcze kiedyś?
Pewnie nie. Żegnaj.
Zostałam sama. Całkiem sama. Znów. Pożywiałam się, zastygałam na tygodnie i łamałam większość zasad. Wiedziałam, że po mnie przyjdą. Wcześniej czy później musieli zauważyć, że zupełnie sobie nie radzę. Czy otrzymałam od nich pomoc?
Zgodnie z naszymi zasadami skazujemy cię na unicestwienie o świcie.
Poczułam ulgę. W końcu wszystko miało się zakończyć. Kara nie wydawała się straszna. Nie po tym, czego doświadczyłam. Cierpienie duszy jest o wiele gorsze niż cierpienie ciała. Nadchodził świt. Przywiązali mnie do drzewa na jakimś pustkowiu i odeszli. Pierwsze promienie były ciepłe, przyjemne. Potem moje ciało stanęło w ogniu. Pożerał mnie do końca, aż rozsypałam się i uniosłam z chłodnym powiewem wiatru.